Tell mom I don't ever wanna grow up, even if money show up and the music gonna blow up, so what? Yeah, I will be young forever, man. Fly away with Peter Pan, high away from
Siemano wszystkim, z tej strony Gaster kropka p l i jest dzisiaj ze mną...
Znowu ma...
Jezus Maria, jak cię ścięło, o chłopie. <laughs> O Jezus. E, E, E. Ks, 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 ks. To jest jakiś rap? Dobra, ej, jesteś? Matex. Obawiam się, że go wypieprzyło z serwera. A nie, jest. Szalony chłopak. O. Kurde, sorry, że się tak zaciąłem, ale widzicie, co ja tu robię? Dobra, muszę uciekać stąd, bo to nie ma sensu. No, jeszcze mnie biją. Nie, E Q mi zeszło. Ja wam tu sorry, że włączyłem. O fuck. Trzy. Dobra, trzeba znaleźć coś do bicia, nie? O, jest skrzynka. Jest siekierka. Chodź tutaj! Come to me. Czemu nie wypadł hełm? No chodź. O fuck. Nie, to nie miecz. To był twój błąd. O ile mi się siekierka nie skończy. Dobra, Matexa rozłączyło. Mam nadzieję, że nie będzie tu ten nam dzwonił teraz. O co chodzi, że z nich itemsy nie wypadają? Dobra, przełożę sobie to na jedynkę. I powiem wam, że za długo nie zawalczę. Okej, teraz dłużej zawalczę. Ale niestety tam chyba już nic nie ma ciekawego. Kurczak. Głupio, że tak wyszło z Matexem, ale no trudno. Au. Przydałoby się kogoś zabić. O, tutaj będzie skrzyneczka. U, tak. Dobra. Przełóżmy, załóżmy, okej.
Dobra, no to teraz wystarczy... O, jest jakiś koleś, tylko jak się do niego dostać? Najpierw jeszcze tą tu skrzynkę. Hop, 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 hop. Jeszcze to wezmę. Dobra. Oni chyba mają sojusz. A się zdziwią. Że tutaj byli. Czekajcie, jak tu się do nich dostać? Schody, o, są. No i gdzie oni są? Zwiali. No nie gadajcie, że... O, jest. Daj go, daj go. No ty. Sojusze? Sojusze? Kurde. Zauważyliście, nie wypadają itemy z nich. Nie wiem, co się dzieje, ale jeżeli nie wypadają z nich itemy, to jest kiepsko. Bo ja sobie E Q nie zbiorę. Dobra, wyjdźmy tędy. Ogólnie to nie znam całej tej mapy, w ogóle jej nie znam. Bo pierwszy raz na niej gram. Co mi ten kwiatek? Przydałaby się jeszcze jakaś klatka. Może tu gdzieś? O fuck, jeszcze sojusz. Nie, oni się gonią. Hejo. Pogońmy się razem. Czekajcie na mnie. U, klatka. Chodź, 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 chodź. No chodź. Gdzie, gdzie teraz? Zebrał kwiatka. Kurde, to mu nic nie dało. Jak w, w odpowiednim momencie go trzepnę, to mu sprint przestanie. Aj. Chodź, chodź, no. Teraz, kur. Dobrze ucieka. Kurde, ale lagi są, widzieliście jak go... No. Myślę, że tego nie wygram, no bo itemy z nich nie lecą. Już bym miał fajne Q.
Tak, chodź, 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 nie jedz, nie jedz, nie jedz! Nie jedz! Dziękuję. Dobra, i wiecie co, tam była gdzieś skrzyneczka. O, tu jest, wrócimy się po nią. Łuk by się przydał. Będziemy mieli łuk, to mamy szansę na wygraną. Nie rozumiem, czemu itemy nie wylatują. Oni coś zmienili, że teraz nie będą wypadały itemy z nich? Jeżeli tak, to beznadziejnie. Weźmy to. Czekajcie, dobra. Ale tu skrzynek na tej mapie. Okej. O. Cześć. O fuck, o fuck, o fuck, o, dobra. O, następny. O fuck. Ale to czekaj, chłopie, mi się musi życie zregenerować. Spadki F P S-ów nie teraz. Nie goń mnie, nie goń. Nie goń. Nie goń. Nie goń. E, e, e. Nie goń. Nie goń. Nie goń. Zaraz go weźmiemy jeszcze z półtora H P. E, e, e. Nie goń. E, e. Chłopie. O kurna. O kurna. Je, jedziemy go. Aż tego, żeś się pan nie spodziewał. Chodź, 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 no gdzie teraz uciekasz? Oj. Dobra, piękna akcja. Także szukamy następnych. Następnego ludzia. O, skrzynka. Jedzenie. Fuck! Coś za mną. O, w mordę! No to tak, to będzie nasz koniec. Chyba że go jakoś... O, tak, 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 jest dobrze, jest dobrze. Ludzie, wygram to. Wygram to. Kurna! Dobra, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, no i cześć.